Zaczynamy standardowo od zdefiniowania koloru naszego cienia oraz trybu jego wtapiania. W Photoshopie wszystkie cienie standardowo są ustawione na Multiply, ponieważ właśnie w tej opcji nasze cienie zachowują się najbliżej tego, co zaobserwować możesz w naturze. Następnie mamy jego przeźroczystość. Kąt padania światła oraz funkcję Global Light już doskonale znasz. Teraz Distance. Tym parametrem definiujesz odległość cienia od miejsca oryginalnego obrazu, który go rzuca. Możesz tym więc łatwo definiować, jak głębokie jest wcięcie, bądź jak duża jest wypukłość. A teraz mała wskazówka. Zamiast dłubać 10 minut nad ustawieniem Angle i Distance, tak aby uzyskać efekt, o który Ci chodzi, wyjedź myszką poza okno Layer Style. Kliknij lewym przyciskiem myszy i przytrzymaj go. A teraz zacznij przesuwać. Zobaczysz, że złapałeś swój cień i możesz go teraz dowolnie umieścić, gdzie tylko zechcesz. Tym samym zmieniasz jednocześnie kąt i dystans. Jest szybciej, prawda? Parametr choke. To nic innego jak po prostu miękkość naszego cienia. I w końcu size. Pamiętaj, że zmieniając rozmiar, możesz odnosić wrażenie, że regulujesz tylko miękkość cienia. Widzisz, jeśli chcesz utrzymać tą samą miękkość lub też twardość swojego cienia, to równolegle z parametrem size musisz też przesuwać parametr choke. W części Quality dostęp mamy do znanego już nam dobrze konturu. Jeśli zastanawiasz się, do czego służy ten boksik, anti-aliased, to wreszcie Ci powiem. Klikając w tą opcję możesz nie widzieć żadnych zmian. Jest tak, ponieważ zmiany te zachodzą na poziomie pojedynczych pikseli. Najprościej mówiąc, jest to dodatkowy zabieg kosmetyczny, pilnujący, aby nie było ostrych przejść pomiędzy efektem a tłem, czyli na krawędzi ich przejścia. Parametrem noise możesz wprowadzić nieco ziarna do swojego cienia. Przydatna rzecz, jeśli celujesz w bardzo realistyczne efekty. Efekt Drop Shadow to dokładnie wszystkie te same funkcje, co w Inner Shadow. Z tą tylko różnicą, że cień, który tworzymy, jest cieniem padającym na zewnątrz, a nie wewnątrz naszej warstwy.